Dzień dobry, nazywam się Paulina Jodestol. Mieszkam w Trzebnicy pod Wrocławiem w Polsce. Jestem pedagogiem, psychologiem i dyplomowanym praktykującym naturopatem. Od 19 lat oczyszczam organizm człowieka z pasożytów. Na podstawie mojego doświadczenia i pracy z klientami powstała ta książka. XXI wiek – epidemia pasożytów. XXI wiek – epidemia drożdżaków i pleśni. XXI wiek – epidemia chlamydii. XXI wiek – epidemia różnych chorób i raka wywołanych przez pasożytów. Medycyna XXI wieku to jest oczyszczenie organizmu człowieka z pasożytów. Choroby i infekcje przenoszone drogą płciową stanowi globalny problem bezpłodności. Coraz więcej rodzi się psychicznie dzieci, chorych psychicznie, niepełnosprawne dzieci i z wadami wrodzonymi. Dlaczego? Te informacje znajdziecie w mojej książce. Moja książka nosi tytuł Zdrowie pokolenia odnowy ludzkości. Naszym głównym celem jest uświadomić młode małżeństwa o zagrożeniach i oczyścić ich organizm z pasożytów przed planowaną ciążą. Kliniki, szpitale, domy dziecka są już przepełnione dziećmi niepełnosprawnymi i z wadami wrodzonymi. Informacje, które przekazuję w książce, są dla wszystkich ludzi na całej planecie bardzo, bardzo, bardzo ważne. I książka otworzy nam oczy, jaka jest prawda o pasożytach w organizmie człowieka. A teraz proszę zwrócić uwagę na te zdjęcia pasożytów, i które wydostali się u Holendra 38 lat. I taki sam pasożyt wyszedł u Polaka 24 lata. Pasożyty widocznie na zdjęciach byli u osób w różnym wieku i z różnych krajów. Tych pasożytów jeszcze nie znalazłam w żadnej encyklopedii i musimy znaleźć nazwę dla nich. Taki brud wychodzi z wątroby.
Włosogłówki usunięte u małżeństwa, u którego badanie lekarskie wykazało, jaką mnogość polipów na ściankach jelity grubego. Po oczyszczeniu organizmu polipów już nie było. Lekarze błędnie diagnozują obecność włosogłówek jako polipy. U tej osoby lekarze chcieli amputować nogę. Po oczyszczeniu i kuracji trzemiesięcznej takie są wyniki. Ta książka jest sensacyjna. Ją można kupić już na Allegro lub zamówić telefonicznie. 48 kod Polski, telefon komórkowy 791 377 353. Jedyne Międzynarodowe Centrum Zdrowia w Polsce Sunny Rainbow znajduje się w Trzebnicy. Rezerwacja miejsc na diagnostykę lub na kurację oczyszczającą telefonicznie 609 491 296 lub mailowo sunandrainbow@wp.pl. Centrum Zdrowia Sunny Rainbow potrzebuje ambitnych ludzi do współpracy. Informacja w mojej książce. Dziękuję i do zobaczenia.